Dzień 11 lipca powinien być wielkim dniem pamięci narodowej. Memento. Memento groźne, które będzie edukować przyszłe pokolenia, żeby nie dali się nabrać, nie popełnili tego samego błędu. Kiedy Armia Krajowa wysłała, zobaczcie jaki cynizm dowództwa Armii Krajowej, wysłała dwóch emisariuszy, oficera o nazwisku Rumel i chyba jego kierowcę czy woźnicę, do przedstawicieli ukraińskiej powstańczej armii tak zwanej. I oni poszli tam bez broni. Bez broni. Już w tym momencie wymordowano wielu Polaków. Płonęły wsie, ludzie byli bestialsko zabijani. I dowództwo wysyła dwóch straceńców, wcześniej rozbrajając ludzi na Wołyniu. Bo przypomnę wam, jest taka książka Wołyń zdradzony. Ona się powinna nazywać Wołyń stale zdradzany. Książkę napisał?
Nie pamiętam tytułu.
No jak nie? No Zienkiewicz.
Ziemkiewicz.
Nie kurwa Ziemkiewicz. Nie.
Zienkiewicz? Wiem, Zych. Nie Zych.
Zychowicz.
Zychowicz.
Bardzo przepraszamy pana Zychowicza. Wielka książka.
Piotr Zychowicz.
Piotr Zychowicz. Wielka książka. Tragiczna. Mój znajomy, mężczyzna 40-letni, który przeczytał tę książkę, prawie że płakał. Wołyń,
Dodajmy, że tytuł książki jest Wołyń zdradzony, czyli jak dowództwo AK porzuciło Polaków na pastwę UPA.
ale to nie porzuciło.
Rozbroiło.
Zdradziło. Hrabia Roniker, szef Komitetu Pomocy Nieustającej, czy pomocy komitetu, który się zajmował pomocą dla ludności cywilnej, bardzo honorowany przez Niemców i respektowany. Uzbroił Wołyniaków. No nie całkiem, ale nie byli bezbronni. A dowództwo Armii Krajowej na rozkaz rządu londyńskiego zabrało im tę broń, mówiąc, że to niegodne jest, żeby Polacy mieli broń od Niemców, od okupanta. No więc wymordowano Polaków.
Ale wrócę teraz do tych nieszczęśników dwóch. Ten motyw jest w filmie Smarzowskiego, Wołyń. Oni pojechali bez broni. Bez broni do morderców pojechali już bez broni. Mordercy rozerwali ich końmi. Mordercy, błogosławieni przez swoich księży Kościoła Unickiego, przez wszystkich prawie księży, przez biskupów, biskup Szeptycki, który nie był Ukraińcem jednak, a był Polakiem, okazał się zdrajcą i stanął po stronie Ukraińców, błogosławił narzędzia zbrodni. Szeptycki, takie nazwisko. Oni ich rozerwali końmi, tego porucznika Rumla, czy kapitana Rumla, szczegóły nieistotne. Rozerwali końmi, żeby pokazać Polakom, jaki mają do nich stosunek. I można w nieskończoność opowiadać te mrożące w krew w żyłach historie, brutalne, bezwzględne, bestialskie. Nie wiem, czemu by one miały służyć w tym momencie. W tym momencie trzeba zdecydowanie wypowiedzieć posłuszeństwo rządzącym. Od lewa do prawa. Jedna kurwa. Jedna kurwa. Gdy dojdziemy do władzy, zerwiemy stosunki dyplomatyczne z Ukrainą, jeśli Ukraina dalej będzie państwem neobanderowskim. To takie proste. Gdyby Niemcy wyciągnęli Hitlera z przepastnych przestrzeni historii, też byśmy z nimi musieli zerwać stosunki dyplomatyczne. Schizofrenia. Żyjemy w stanie schizofrenii. To pierdolenie o pojednaniu. Pojednanie przyjdzie, zapomnimy, po zwycięstwie usiądziemy. Gówno prawda. Srali muchy, będzie wiosna, będzie trawa lepiej rosła, jak to mówili we Lwowie. Pozdrawiam Marka i Gosię, batiarów lwowskich, gdzieś na cudownym zadupiu, w dalekiej, pięknej Polsce. Pozdrawiam was serdecznie za wasze serca w naszą stronę, za wasze memy, za waszą artystyczną duszę i batiarski zadzior. Srali muchy, będzie wiosna, będzie trawa lepiej rosła. My chodzimy, my krzyczymy, a tam przyjdziemy, minie rocznica. I co z tego? Wyspiański pisał w Weselu. Naszych ojców piłą rżnęli, myśmy wszystko zapomnieli, myśmy wszystko zapomnieli.
Otóż nie. Nie możemy zapomnieć. I to pierdolone hasło, nie o zemstę nam chodzi, a o pamięć, niech w dupę sobie wsadzi ten, który to hasło wymyślił. Może nam nie chodzi o zemstę. Nam chodzi o sprawiedliwość, o uczynienie, o zadość uczynienia, o napiętnowanie, o skazanie tych ludzi, nawet pośmiertnie, o nazwanie ich takimi przymiotnikami, na jakie zasłużyli. To jest wojna, rodzaj wojny domowej. Establishment rządzący, który rżnie głupa i stawia krzyże z patyków, albo wpina sobie flagi neobanderowskiego państwa, albo przypina je na budynkach Senatu w Warszawie, wielkie, albo wprowadza do środka, do sali sejmowej i naród, który mówi nie, tak nie może być. Kiedyś dawno temu, w 2016 roku, zapytany przez, jak się nazywa? Jak Rola ma na imię?
Marcin.
Jak Rola ma na imię, Marcin?
Marcin.
Marcin.
Marcin. A który Marcin?
Co sądzę o... Rola, Marcin.
Rola?
Rola, tak.
Czyja to rola?
Jego. Zapytał mnie, co sądzę w 2016 roku, przed pierwszym marszem wołyńskim, który organizował pan Witold Listkowski i Rafał Mosakowski w 2016 roku w lipcu. Zapytał mnie, co sądzę o tym, co robi rząd. Odpowiedziałem jednym słowem, skurwysyństwo to jest w temacie wołyńskim. Wtedy po raz pierwszy usiadł na mnie prokurator. Ale się rozeszło po kościach. Skurwysyństwo. Najczystszej wody skurwysyństwo. Moja rodzina ze strony matki i ze strony mego ojca poniosła również ofiary w tej rzezi wołyńskiej. Wychowywany byłem w pełnej świadomości. Nie ma zgody na żadną zgodę. Nie ma zgody na żadną zgodę. Trudno, pierdolę biskupów i ich prośbę. Odlewam się na to ciepłym moczem, na ich tłuste pyski. Także im się od ich tłustych pysków mój mocz rozpryskuje jak fontanna w Rzymie.
To niezłe ciśnienie.
Jestem człowiekiem nienawistnym, przepełnionym agresją. Nie chcę z nimi pokoju. Ukrainiec nie jest moim bratem. Ukrainka nie jest moją siostrą.
I lepszego momentu niż ten, żeby złapać ich za mordę, przygiąć do ziemi i zmusić do wyjawienia prawdy, nie będzie. Teraz, kiedy są od nas zależni i jesteśmy ich największym zapleczem, teraz należy ich za mordę złapać i zmusić do podpisania dokumentów. Zmusić o wydanie zgody na ekshumację. Zmusić do budowania cmentarzy. Zmusić, żeby ich jebany parlament ogłosił tak,
Potępiamy zbrodnie.
potępiamy zbrodnie na Polakach i wymienione wszystkie miejscowości i nazwiska dowódców i Banderę.
Wyrażamy zgodę na ekshumację ich pochówek. I to nie na jednym cmentarzu, który można zamknąć pstryknięciem palcem.
Tylko
Tylko w każdym na przykład powiecie albo gminie mają być cmentarze.
tak, do tego stopnia, że w miejscowościach, które jeszcze istnieją, bo niektóre przestały istnieć, powinna stać tablica. W tym miejscu sąsiedzi wymordowali sąsiadów. Tak. Inaczej nasze relacje nigdy nie będą normalne. Zapytam się was, naprawdę potrzebujemy stosunki dyplomatyczne z Ukrainą? Do czegoś nam jest to potrzebne? Na razie wszystkie koszty są po naszej stronie.